O, urodziłam się 23 marca i to był 23.
1900.
Jak miałam lat 15, to wybuchła wojna i nas wywieźli.
A czym was wywozili?
Bo takimi zamykanymi, dużymi, wielkimi samochodami.
Niemcy, którzy mieszkali w waszym domu, To zniszczyli wam wiele rzeczy i
Tak. Bardzo dużo. Poniszczone było już to, co mieszkali, to nie domieszkali.
I niczego nie szanowali.
Nic. To, co mieliśmy swoje własne, to wszystko Niemcy zabrali, tam mieszkali dużo. Ich tam poniszczyli, bo to było akurat takie rodzinie, że tam niczego nie mieli, tam nawet buteleczki nie było. Takie, nic nie uszanowane, takie albo leniuchy.
Aha, to znaczy twoja młodość przypadła na czas Wojny.
Bardzo trudny. Jak 18, to już miałam kawalera.
15. Nie, 15 jak miałaś.
A tak.
To pracowałaś ciężko, bo byliście...
O, tak.
No.
Tylko od świtu do nocy. O, cały czas ciężko. Tam była. Jak to jesień, to buraki, to brukiew, to tam, ach Boże kochany.
Było co do garnka wziąć.
Tam miejsca, tam nie było miejsca na odpoczynek, to tam będziesz robiła, tylko ubierałaś się i w kaneczkę trochę kawy i poszło się. Chodziłam do szkoły tam w tej wiosce, co byłam.
W Kowalach?
No, w Kowalach Pańskich, tak.
W Kowalach Pańskich.
I teraz tam niedaleko była szkoła.
A pamiętasz jakichś nauczycieli?
Co?
Nauczycieli pamiętasz? Pamiętam.
Jakie książki?
Nauczycieli?
Pamiętam, w mojej klasie było w piątej klasie, raczej w szóstej, siódmej, to Niemiec uczył języka polskiego.
Polskiego Niemiec uczył?
O, tak.
Masz jakąś ulubioną piosenkę?
Co? Koleżankę?
Piosenkę.
Piosenkę?
Mhm.
<laughs> Bo ja wiem jak. Mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się.
Rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny,
Dziewczyny, pójdę do jedynej, zakocham się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zakochać się.
Potem.
A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zakocham cię.